Ja może wejdę w trochę większe szczegóły. Wydaje mi się, że Trójmorze nie wyszło z powodów oczywiście zapóźnienia też cywilizacyjnego Europy Środkowo-Wschodniej i też instytucjonalnego. No taka jest prawda, tak, że kultura instytucjonalna w Polsce jest dużo słabsza niż w zachodniej Europie i to wynika jeszcze z takich zjawisk jak dualizm na Łabie, tak, zresztą, które Trójmorze miało złamać. Zresztą dualizm na Łabie odpowiada za to, że są takie mapy mentalne, o których mówił pan minister, że oni uważają, że z Rosjanami się rozmawia, prawda, bo my nie byliśmy podmiotem od czasów nowoczesnych. Natomiast Amerykanie też skrewili, szczerze mówiąc, bo była możliwość, gdy Trójmorze powstawało, żeby Amerykanie jednak wydrukowali trochę tych pieniędzy i dali na to, a nie chcieli tego robić. Ja obserwowałem to z bliska i musimy sobie jasno to powiedzieć. Amerykanie nie chcieli tego robić. Można dyskutować dlaczego. Ostatecznie za Bidena zapadła decyzja, że dokonujemy projekcji swojej siły politycznej przez Niemcy, którym oddajemy większą trochę sprawczość w Europie, bo jesteśmy zajęci Pacyfikiem i swoimi sprawami wewnętrznymi. I wówczas rząd polski, moim zdaniem, oczywiście pan minister może potwierdzić albo zaprzeczyć, moim zdaniem rząd polski podjął wtedy decyzję nie zgadzania się z tym, i to przy Nord Streamie wyszło, prawda? Nie zgadzania się z tym, że tutaj Niemcy będą sprawowali pieczę i przeczekamy, że Amerykanie zobaczą, że popełnili błąd. No i ta wojna na Ukrainie, zwycięstwo pod Kijowem daje argumenty obecnemu rządowi, że to jest ten moment, że Niemcy jednak sobie kopią grób w relacjach z Amerykanami, patrzą, jaka jest atmosfera w kongresie i że my w związku z tym, Trójmorze powstanie, Międzymorze, Trójmorze, my powstaniemy i nie będzie tej takiej po prostu akcji zwrotnej Francji i Niemiec w tym kontekście. Więc widzimy, że w tle, gdyby wojna się toczy, a w tle toczy się walka o sprawczość w Europie. I jak to w polityce, normalna sprawa. I teraz widzę, że Niemcy przygotowują kontratak i jest kilka linii. Pierwsza linia, taka można powiedzieć językiem ulicznym, taka trochę drewniana kanclerza Scholza, który w Pradze miał przemówienie takie, że no dobra, widzimy, że się sypie, ale dajcie władzę, bo my umiemy to organizować i my będziemy to organizować. To trochę na zasadzie takiego po prostu jałowego biegu i to zostało bardzo źle przyjęte, nawet w Czechach. I wydaje mi się, że obserwujemy bunt peryferiów, to znaczy nie tylko Polski, ale też Francji, Hiszpanii, Włoch, bo okazało się, że Niemcy tak naprawdę nam trochę jednak ściemniali i za ten tani gaz chcieli mieć pas transmisyjny zwiększania swojej potęgi dzięki Rosjanom, tak? I nie bardzo to odpowiada jednak tym peryferium, które były cały czas krytykowane w ostatnich kilkunastu latach, że powinni bardziej oszczędzać i tak dalej, i tak dalej. I zobaczymy, jak będzie z solidarnością gazową. No i jest bardziej wyrafinowana koncepcja Ischingera, tego szefa monachijskiego Konferencji Bezpieczeństwa, Która moim zdaniem jest jeszcze bardziej niebezpieczna dla Polski, jeżeli chodzi o, jeżeli mielibyśmy ambicje budowania czegoś samodzielnego, tak, czy wzmocnienia Europy Środkowo-Wschodniej, dlatego że Ischinger mówi, że no dobra, musimy z Amerykanami, my musimy przejąć pomoc dla Ukrainy, to my musimy pomagać Ukrainie wojskowo i tak dalej, ale tak naprawdę za tym kryje się chęć utrzymania dominacji niemieckiej w pełni w Europie i żeby Amerykanie tak naprawdę ostatecznie przestali mieć wpływ na tą sytuację, bo w antycypacji, że Amerykanie odejdą na Pacyfik, bo jeszcze muszę Państwu powiedzieć, jestem ogromnym pesymistą, według mnie jesteśmy na drodze do ostrej konfrontacji na zachodnim Pacyfiku i Amerykanie będą musieli być tam zaangażowani, więc to jest dopiero początek chaosu, pewnie który potrwa kilkanaście lat w świecie. No, to tak, tylko Zwischenruf chciałem to powiedzieć. I my musimy sobie to jak gdyby zrozumieć. I państwo polskie, już ostatnie zdanie, musi podjąć decyzję, którą opcję wybiera. Czy jednak opcję bardziej z Niemcami, czy liczymy na coś, co jest bardziej, powiedziałbym, rachityczne bywa, albo bywa i nie bywa, offshore balancing amerykański, w bardzo konkretnych rzeczach. Jeszcze później rozwinę, jak będę miał jeszcze.
Panie profesorze, czy pan podobnie to postrzega, czy jeszcze inaczej by zdefiniował pan te pola konfliktu?
No, pan doktor Bartosiak tutaj wypowiedział ważne zdanie, jak by można z tego konsekwencje wyciągnąć. To ja bym powiedział tak, no, w najgorszej sytuacji są dzisiaj Niemcy, bo jeżeli wspierają tutaj nieoficjalnie Rosję, nie dostarczają broni Ukrainie, są tutaj, spowalniają sankcje, to jest źle, ale też pan zwrócił uwagę, że tam szef Konferencji Bezpieczeństwa mówił, że Niemcy powinny przejąć pomoc dla Ukrainy i gospodarczą, i militarną, przejąć taką rolę Amerykanów, no to jeszcze gorzej dla nas. No to czego my w zasadzie chcemy od tych Niemców? Więc tutaj, a oczywiście ja się zgadzam z tym, że no Niemcy są tutaj kluczowym państwem dla całej Unii Europejskiej, a w związku z tym też i polityka Niemiec będzie determinować szansę jakiegoś kompromisu czy zwycięstwa Ukrainy i musimy oddziaływać na Niemcy w kierunku takim, żeby bardziej wspierały Ukrainę, a coraz mniej brały pod uwagę interesy Rosji. Można to robić na sposób taki, że wspierać wszystkie działania Europy, Niemiec zmierzające do uniezależnienia się od surowców energetycznych z Rosji, bo my tak na dobrą sprawę dzisiaj nie wiemy, że ta polityka, nazwijmy ją ogólnie prorosyjska Niemiec, ona jest wynikiem tej głęboko zakorzenionej kultury W elitach niemieckich, że Rosja jest tym ważnym elementem systemu bezpieczeństwa, koncertu mocarstw, że ona pokonała Napoleona, Hitlera, musimy się liczyć, mam taką obawę przed Rosją. Czy to jest ten główny element? Czy ten główny element to jest uzależnienie od surowców energetycznych i zerwanie tych więzów spowoduje krach gospodarczy w Niemczech, dlatego ta polityka jest bardzo ostrożna. Ja nie wiem, jaka będzie odpowiedź, ale my musimy to sprawdzić i możemy sprawdzić tylko w jeden sposób. Zobaczymy, jeżeli Niemcy się rzeczywiście uniezależnią, że będą te surowce energetyczne, zwłaszcza gaz, sprowadzać ze Stanów Zjednoczonych, z Norwegii, skąd i przetrwają tą zimę. I my wówczas, i można mieć pewien optymizm, że następuje pewne przewartościowanie myślenia geopolitycznego w Niemczech, bo jednak te prawa, te wartości europejskie, ta solidarność ze słabszym, to jednak to są te podstawy moralne cywilizacji niemieckiej i że ta zmiana też nastąpi, na to trzeba by liczyć. Natomiast co do wystąpienia kanclerza Scholza i tego, co się dzieje w Unii Europejskiej, to nie po raz pierwszy głos ze strony Niemiec i innych państw ograniczenia jednomyślności czy też prawa weta w polityce zagranicznej. To oczywiście jest z punktu widzenia Polski nie do przyjęcia i wielu państw. Ja myślę, że raczej na to szans nie ma, bo my się na to nie zgodzimy, inne państwa się na to nie zgodzą. Tylko czy my prawidłowo prezentujemy argumenty przeciwko temu? W moich dyskusjach i publicznych, i z ekspertami z innych państw, ja mówię, że głównym problemem Ukrainy pokazało, że głównym problemem Unii Europejskiej nie jest system podejmowania decyzji. Jeżeli byłoby to ograniczona jednomyślność, to być może Niemcy przeforsowałyby taką politykę i nas zmusiły do zaakceptowania Nord Stream 1, Nord Stream 2 i niezabezpieczenia się ze strony Norwegii. Nas to uratowało, że mogliśmy realizować swoją politykę. Problemem jest kierunek tej polityki, a nie sposób podejmowania decyzji. Dlaczego ona była prowadzona i próba narzucenia wszystkim uzależnienia się od surowców energetycznych, zwłaszcza gazu z Rosji poprzez Nord Stream 1, Nord Stream 2. Czyli moja odpowiedź na to do kanclerza Scholza byłaby, on zresztą nie po raz pierwszy jeszcze jako minister finansów stawiał ten problem, byłaby, proszę panie kanclerzu, tu nie o to chodzi, jaki jest system. Chodzi o to, jaki jest ten kierunek. Dlaczego nie ma tego naszego głosu, nie było słusznego przez ostatnie kilkanaście lat, mówiącego, że to, co Niemcy robią, jeśli chodzi o Nord Stream 1 i 2, to jest tragedia. My to mówiliśmy wielokrotnie. Jak zmienić tu sytuację, żeby ten głos Właśnie formułowania polityki europejskiej, wyczucie w Europie Środkowej, jeśli chodzi o politykę wschodnią, jest większe niż w Niemczech i Francji, żeby on był tym kierunkiem Unii Europejskiej, prawda? No to teraz, proszę Państwa, no trzeba podjąć wyzwanie i podjąć debatę, ale właśnie na tej płaszczyźnie. Ja podnoszę ten argument, ale tutaj on u nas jest tylko, tak powiem, obrona, że nie, że jesteśmy przeciwko tak dalej.